Mamy gościa przy brzegu, który pije powietrze z wierzchu, patrzy na nas i chyba będzie odpływał. Może podejdę, ile się uda. No tak, tak. Ruszy się? Nie ruszył się. Dalej jest. No. A my spróbujemy. Nie postraszył się.
Tam do spławika płynie właśnie całe statko tych małych szczupaczków.
Hop. No. Nie boi się.
Nie reaguje.
Albo jest taki ogłupiały. Kurczę, tutaj są tysiące ryb. Tysiące ryb. Białej ryby, okoniki, szczupaki. Szczupaki takie po 60-70 cm. Leszcze. Przede wszystkim w tej chwili okonie i leszcze tutaj widać. No i to coś większego tu idzie. No podchodzą duże okonie, takie 30, 40 w tej chwili. Prawie do 40 cm takie okonie. Tu przy brzegu jest. Białe głowy. Białe głowy, martwy krąpik. Ryba, tam jest leszcz koło 35-40. No i tysiące innej białej ryby. Nie wiem, co tu się dzieje. Szczupak też jakiś uszkodzony. Widzę to w granicach 60 cm. Podchodzi tutaj, schodzi na dół, jakieś plamy ma w okolicach głowy. Duży, duży taki leszczyk, białe pyski. Normalne białe pyski. Tu też wychodzą okonie, białe, białe ten. Coś tu się dzieje. To wszystko widać, to wszystko bańki, to są wszystko rybka stojąca na górze. O, zaś szczupak podszedł tutaj. No, okoń biały tutaj jakieś gły koło głowy, za głową zaraz jakieś białe plamy. Szczupak w trawie tutaj jest schowany. Za chwilę one wyjdą wszystko.
Coś tu jest, męczy tą rybę. To nie jest tylko i wyłącznie coś. Ta ryba jest jakby chora. Okonie, no jeszcze raz widzimy tutaj. Białe plamy. Białe plamy na głowie, białe pyski. Filmek tutaj kręcę. To są trzy takie okonie w granicach około 40 cm. Widać ewidentnie białe tutaj plamy w okolicach głowy, na głowie, na karku, na pysku.
Mhm.
Na wszystkich tutaj trzech sztukach. Zaraz one <clears throat> pójdą do badania.
Rozumiem.
Nie wiem, co to jest spowodowane tym. O, to ewidentnie pod płetwami bocznymi, na tym tutaj widać plamy. Tu, tu, tu. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Tak samo tutaj są plamy.
No właśnie, no bo teraz się zastanawiam, w którym miejscu, tak? Bo tutaj najbardziej tragedia jest w tych płytkich zatokach.
No.
Teraz, no jak to... <laughs> No zobaczę, no dobra.
Tutaj takie dwa leszcze, leszczyki, które już powoli klękały. Też coś pod pyskiem. Pyski takie jakieś mają białe, ewidentnie białe. Także, no nie wiem, źle to wygląda.
Którą temperaturę, ale jakoś to będę próbował się z tym tematem.
Agregat pracuje, natlenianie idzie, no zobaczymy, jaki to przyniesie efekt. Na razie ryba się, nie wiem, z wierzchu jeszcze się nie straciła całkiem, ale zobaczymy, jak to idzie. Co to da? No na razie tyle. Znowu się dzieje to samo co wczoraj. Znowu ta ryba podchodzi, szczupaczki. Biała ryba w tej chwili, okonie. I to okonie takie same jak wczoraj. I z białymi plamami na głowie i na bokach. Biała ryba, tak samo jak wczoraj, białe wargi.
Tysiące i to pomieszane z większą rybą. Większe leszcze. O, tutaj widzę już na dnie parę szczupaków takich w granicach 50. Woda normalnie jest z pianą na wierzchu i z rybami. No, w wodzie tu widać coraz więcej tych szczupaków. Chwila spokoju to podchodzą. No, szczupaczki, taki okonik, taki dosyć szczupaczek, no mnóstwo, mnóstwo. Takie do 40 cm okonie. Nie wiem, a tam jest taka, podchodzi taki szczupak, tam koło trawy po prawej stronie. No ten ma jakiś uszkodzony pysk, nie wiem czy odrapany, czy biały. To jest takie jakieś 55, 55, 60 cm. Z tyłu za chwilę znowu idzie drugi. Klapią jak krokodyle na wierzchu. Pod spodem podchodzą tutaj duże leszcze. W granicach 40-40 parę centymetrów. Trzymają się i czasami podchodzą pod wierzch. To jest multum. To jest coś. Można obejrzeć, co tu się dzieje. O. Na całej powierzchni tutaj zatoki. Nie wiem, pokażę tutaj, bo to może lepiej będzie widać.
Widać tutaj okonie znowu. Trzymają się chwilę, ale wystarczy chwilę spokojnie posiedzieć, to one przyjdą całkiem na brzeg. O, mamy tutaj jakiegoś jednego. Praktycznie idzie na stojąco, na baczność, idzie do brzegu okoń. Obok zaraz szczupak pod wodą jakieś 15 cm, taka 50, 55. Wychodzi teraz i głowę pokazuje za chwilkę. Obok. O, widać go teraz o wiele lepiej. Mówię, okonie są pokryte białymi plamami na głowie, zaraz za bocznymi skrzelami. Proszę, można zobaczyć tysiące, tysiące. O, nie wiem, nie wiem naprawdę, co to może być.